Cześć! Dzisiaj kolejny dzień wyzwania poprawy mobilności i tak jak wspomniałam wczoraj, dzisiejszy trening będzie idealny dla osób, które, uwaga, mają problem z bólem pleców. Dlaczego? Dlatego, że skupimy się mocno na tylnej taśmie i te wszystkie ćwiczenia będzie można naprawdę doraźnie stosować w momencie, kiedy jesteście przeciążeni, kiedy cały dzień siedzieliście na przykład przed komputerem, albo uwaga, pospinały Wam się właśnie dolny odcinek czy górny odcinek pleców i czujecie dyskomfort. Przygotujcie kostkę. Dlaczego? Dlatego, że zaczniemy od tego, co robiliśmy podczas wyzwania, znaczy podczas trzeciej części wyzwania, czyli w okolicach miednicy, kiedy skupialiśmy się na okolicy miednicy. Odłóżcie sobie śródstopie na kostkę, piętę na ziemi. Jedna noga, ta, która jest wyprostowana na kostce, nigdy nie do przeprostu, delikatnie tylko zgięte kolano i uwaga, ściągamy, aktywujemy mięśnie brzucha, prostujemy sylwetkę, ściągamy łopatki i powolutku czekamy, aż napięcie z tego odcinka górnej części łydki opuści nasze ciało. Jeśli to jest dla Was za mało albo nie do końca potraficie tutaj ściągnąć ładnie, zdezaktywować ten odcinek lędźwiowy, spróbujcie delikatnie pochylić się, ale dalej pochylamy się prostym ciałem, prostą sylwetką. Nie zginamy się w biodrach, tylko staramy się całym ciężarem ciała właśnie pochylić, tak jakby wyjść kolcem biodrowym do przodu. I powolutku wracamy i zmieniamy stronę. Łydki niestety są bardzo pospinane, nawet u osób, które prowadzą bardziej siedzący tryb życia. I od tego ja zazwyczaj zaczynam, idąc, mając jakieś problemy, czy napięciowe, ja zazwyczaj mam napięcie w górnej części pleców, rzadko w odcinku lędźwiowym. I zawsze zaczynam, słuchajcie, od samego dołu tylnej taśmy. Jeśli daję radę, to jeszcze oczywiście dorzucam ćwiczenia na przód i na boki. Czasami nie zdążę, ale jeśli odczuwacie dyskomfort pleców w dniu dzisiejszym, czy w ogóle spróbujcie sobie całego tego treningu, zobaczycie, o czym mówię. I tak samo całym ciałem wychodzimy do przodu. Biodro tak samo do przodu, ta noga druga swobodnie, tej, zobaczcie, nie przeprostowuję, delikatnie kolano jest zgięte i uwaga, nie rotuję bioder. Biodra powinny być w stronę ściany przed nami.
Powolutku puszczamy. I ten zestaw, który teraz zaprezentuję, słuchajcie, jest zestawem takim, w mojej ocenie, najszybciej puszcza napięcie w tylnej taśmie nóg. Wolę robić ten zestaw niż siady płotkarskie na przykład, ale to kwestia preferencji. Słuchajcie, kostka, a jak nie kostka, to jakaś rzecz, o którą możecie swobodnie się oprzeć, ale nie rzucacie całego ciężaru swojego ciała, tylko delikatnie się opieracie. Śródstopie, bardzo mocno tutaj wychodzimy piętami w stronę sufitu, odrywamy je, kolana w stronę sufitu, zwróćcie uwagę na plecy, łopatki, łopatki, głowa przedłużeniem kręgosłupa. Delikatnie się opieracie o kostkę, stopy są delikatnie rozszerzone, tak? No mniej więcej na szerokość bioder. Szerokość bioder to szerokość kolców biodrowych, tak? Przypominam tylko. Wychodzimy do góry, nogi zostawiamy proste, ale zobaczcie, nie w przeproście, tylko też delikatnie zgięte, znaczy zgięte, luz w kolanach. W kolanach musicie czuć luz. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Delikatnie tylko opieracie się o kostkę, staracie się przypilnować prostych pleców. I jeśli możecie, delikatnie wychodzicie biodrami do tyłu. Dzięki temu przyspieszycie rozciąganie i nie wiem, czy u Was w szkole też tak było w podstawówce, żeby dosięgać do kolan czołem. Takie wyzwania, tudzież na zaliczenie się takie rzeczy robiło. Słuchajcie, jeśli chcecie pozbyć się napięć, róbcie to zawsze prawidłowo technicznie, czyli zawsze zachowujecie prawidłową postawę, nie zaokrąglamy pleców, łopatki są ściągnięte. Zobaczcie na łokcie, łokcie też mam delikatnie zgięte, dzięki czemu ramiona pracują. Trzymamy, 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 a głowa powinna być przedłużeniem kręgosłupa, dlatego patrzę się raczej w podłogę, oprócz tego, że patrzę się na Was. I delikatnie odrywamy śródstopie, pięty zostawiamy. Zobaczcie, co tu się teraz dzieje. I nie wieszamy się ciężarem ciała o kostkę. Kostka jest po to, żeby utrzymać równowagę. Jeżeli jesteście bardziej zaawansowani, zaraz pokażę wersję alternatywną bez kostki. Tyle tylko, że opuszczamy śródstopie i wersja alternatywna jest taka, ja ją często wykonuję. Odkładam ręce na uda. W miarę możliwości staram się pilnować postawy i też idealnie czuć całą tutaj tylną taśmę. Mi już to wchodzi w pośladek, w dolną część pośladka, w górną część pośladka. Można na łydki odłożyć. Jedyne co, to skupić się, powolutku wracamy. I jeszcze raz, tyle tylko, że obracamy sobie kostkę, pochylamy się odrobinę niżej.
I zobaczcie, co tu się dzieje. Teraz puszczamy napięcie z łydki, z obszaru pod kolanem, z uda dwugłowego, z pośladka właśnie, co niektórzy być może czują to w odcinku lędźwiowym. Wychodzimy jeszcze raz do tyłu. Delikatnie. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Pięty wbijamy, odrywamy śródstopie. O, zobaczcie, już plecy troszeczkę nam tutaj się nie tak ułożyły. Poprawiamy. Kostka jest po to, żeby utrzymać prawidłową postawę. I powolutku wracamy przez wychodzenie na śródstopie, powolutku do dołu i mamy to. Ja uwielbiam robić to ćwiczenie. Uważam, że oczywiście pod warunkiem, że zachowujemy prawidłową postawę, to naprawdę jest świetnie, świetnie puszczające napięcie ćwiczenie. Odkładamy się na plecy i ćwiczenie, które chyba już bardzo dobrze znacie, ja je też bardzo często wykonuję. Lewa łydka na prawe udo, zamykamy, trzymamy, oddychamy. Barki muszą leżeć na ziemi. Słuchajcie, to jest najczęstszy problem w ogóle z prawidłowym wykonywaniem tego ćwiczenia, że trzymamy mniej więcej taką postawę. Nie wiem, czy to widać, ale chyba widać. Powinniśmy mniej więcej utrzymywać taką pozycję. Prawe udo nogi, która jest zamknięta na zewnątrz, ono powinno iść w linii prostej z prawą stroną klatki. Puszczamy napięcie w nogach, pamiętajcie o tym. Powolutku wracamy, raz, wracamy dwa, zmieniamy stronę. Oj, oj, oj. Prawy pośladek to zawsze Armagedon. Takie dysproporcje, jedna, druga strona, tak jak już mówiłam, nie raz i nie dwa, są absolutnie normalne, aczkolwiek jeśli możecie, to czasami dajcie tej stronie, która jest bardziej pospinana, troszkę więcej czasu, żeby te napięcia właśnie miały szansę delikatnie opuścić ciało, żeby to napięcie się wyrównało po obu stronach. Ta prawa strona to jest tragedia. Tak, i powolutku wracamy, zmieniamy stronę i teraz jeszcze raz wracamy do tej pierwszej i łapiemy za prawą łydkę, jeśli nam to wychodzi. Jeśli kosztem tutaj prawidłowej postawy musicie łapać za łydkę, to tego nie róbcie. Łapcie za udo, tak? Najważniejsze są proste plecy. Zobaczycie, podziękujecie mi, jak W momencie, kiedy ten progres w mobilności będzie, kiedy będziecie czuć się lepiej, kiedy załóżmy gdzieś biodra puszczą Was napięcia z odcinka lędźwiowego i tak dalej, ale nie będziecie pogarszać swojej postawy, nie zauważycie tego, a to jest bardzo częsty efekt uboczny ćwiczenia, czy rozciągania, czy zaczynania na przykład treningów jogowych. Słuchajcie, w domu zmieniamy stronę, w sumie z siłowymi też tak jest. Z mojego punktu widzenia utrzymanie prawidłowej postawy i aktywizacja mięśni brzucha jest najtrudniejszym elementem ćwiczeń i treningów w domu, ponieważ nam się wydaje, że coś dobrze robimy, ale no niestety układ ciała nie zawsze jest taki oczywisty w momencie, kiedy dopiero zaczynamy coś trenować. Dociskamy, dociskamy. Lewe udo w stronę lewej strony klatki i powolutku opuścić, wyprostować lewą nogę, wyprostować prawą nogę. I teraz ja sobie już wrócę płynnym ruchem w ten sposób. Możecie wracać przez boczek, jeśli jesteście w ciąży albo w połogu. I moja flagowa pozycja, słuchajcie, delikatnie ustawiamy stopy na szerokość bioder. Jeśli wygodniej jest Wam szerzej, to możecie szerzej. Ręce zakładamy, puszczamy od klatki piersiowej,
Opuszczamy się w stronę ziemi, tak żeby oba przedramiona znalazły się nad głową i głowę układamy tak, żeby twarz patrzyła pomiędzy nogami na ścianę. No, czuć tutaj dość mocno napięcia, pamiętajcie, bez przeprostów w kolanach, to jest najważniejsze. Delikatnie możecie sobie rozszerzyć nogi, słuchajcie swojego ciała, jeśli widzicie, że jest Wam niewygodnie bardzo, czujecie napięcie, spróbujcie rozszerzyć, zwęzić. Można delikatnie poruszać się z lewej strony na prawą. I zobaczcie, jak pięknie plecy się same wyciągają, nic praktycznie nie musimy robić. Ja tutaj bardzo czuję pośladek, dwugłowy uda, a ten prawy to po prostu się nadaje do fizjoterapeuty, z tego co czuję. Czasami dobrze jest, słuchajcie, skorzystać Właśnie z pomocy, bo jednak jak ktoś nas wygniecie, to sami tak czasami nie jesteśmy w stanie osiągnąć tych samych rezultatów w takim krótkim czasie. Ja sobie wjadę na piłeczkę. Jeśli chodzi o rolowanie, to też zrobimy sobie
jakieś treningi rolowania i wracamy, żebyście też zobaczyli, jak właśnie się rolować, jak puszczać napięcie z naszych mięśni i dlaczego w ogóle warto się rolować, tak? Bo nie każdy w ogóle wie, co to jest rolowanie i dlaczego warto. Ja jestem jedną z największych fanek rolowania i moje treningi rozciągająco, powiedzmy mobilizacyjne, tak? Zawsze polegały na tym, że łączyłam rolowanie z rozciąganiem. Dawało mi to najlepsze efekty. Łapiemy obydwoma rękoma za stopy wbite piętami w ziemię, wychodzimy do tyłu, wyciągamy łopatki, łokcie są delikatnie zgięte, trzymamy, trzymamy, trzymamy i powolutku wracamy. I jeszcze raz wykorzystamy kostkę. Jeśli nie macie kostki, nie chcecie z niej korzystać, nie musicie, będzie wersja bez. Czekajcie, tu jest pies, to zrobimy w tę stronę, żeby pies też mógł brać z nami udział. Tak, robimy prawie to samo co Gucci, czyli pozycję, nie szczeniaka, robimy pozycję dziecka. Zostawiamy pośladki na piętach, plecy w miarę możliwości proste. Ja tutaj delikatnie zrobię pod kątem, co by piesek też mógł zostać z nami na macie. I wysuwamy się delikatnie do przodu. Ja zostawiam same nasady, słuchajcie, dłoni. Pamiętajcie, nie tak, nie ściskamy tej kostki, bo wtedy napinacie sobie bardzo mocno mięśnie przedramion i ramion. Puszczacie, tak? To jest tylko po to, żeby się delikatnie oprzeć. I powolutku wysuwamy. A, Gucci już się zmył. No to się wysuwamy w linii prostej. Czoło w stronę maty. Ja robię na średniej wysokości kostki, można zrobić na mniejszej, można na wyższej. Ja na razie nie startuję jeszcze na takiej wysokości. Oddychamy głęboko i zobaczcie, co tu się teraz dzieje. Napięcie powinno z górnych części pleców, w ogóle z całego korpusu tak naprawdę, z górnej części powoli opuszczać ciało. Oddychamy, oddychamy. Staramy się jak najwięcej powietrza wprowadzić do płuc. I zobaczcie, jeśli poczujecie tutaj, Guczuś, trochę zasłaniasz, wiesz? Troszeczkę. No, chodź tu. No chodź.
No zasłaniasz tutaj. Dobrze, możesz, no dobrze. <laughs> Trzymamy, słuchajcie, pozycję cały czas i oddychacie sobie głęboko, czołem i nosem do maty. I powolutku przez zaokrąglone plecy wracamy, tak, wracamy, wracamy, wracamy i będziemy przechodzić do szczeniaka. Ja szczeniaka zrobię bez kostki dzisiaj, bo mi tam wszystko ciągnie w górnych partiach. Natomiast, no, przechodzimy, pośladki zostawiamy nad kolanami, dobra? Ręce są na szerokość barków ustawione dłońmi, wychodzimy do przodu, odkładamy przedramiona i to, co mówiłam wczoraj i już chyba parę razy tak naprawdę, wersja o łatwiejsza, kiedy po prostu puszczacie napięcie, odkładacie przedramiona na matę i wersja trudniejsza, kiedy aktywujecie mięśnie brzucha, wtedy to napięcie jest odczuwalne znacznie intensywniej. No i dajemy czas, niech to puści. I powolutku przez zaokrąglone plecy powoli się cofamy. I przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. Opuszczamy podbródek do klatki piersiowej. Dociskamy. Pamiętajcie, aktywny brzuch. Można z wydechem opuścić łokcie, z wdechem otworzyć i powolutku opuszczamy. I w ten krótki, mam wrażenie, sposób, bo to nie był długi trening, tak, rozciągania, tak naprawdę puściliśmy napięcie w większości naszych tutaj partii mięśniowych. Ja się skupiłam na tylnej taśmie dzisiaj. Naprawdę, jeśli możecie dać znać, czy pomogło Wam na delikatne opuszczenie napięć w plecach, ponieważ z mojego doświadczenia większość tych problemów bierze się tak naprawdę z pośladka.
Tak, no to właśnie dajcie znać, czy było ok. Jutro nie wiem, na czym się jeszcze skupimy, ale na pewno na czymś się skupimy. <laughs> W sobotę będzie taki trening bardziej jogowy na całe ciało. Tak? Taka, mogę nazwać to jogą, praktyką jogi, aczkolwiek dla mnie no, praktyka jogi ma trochę inny jeszcze klimat, ale bardziej idziemy w oddech, uczymy się tego, uczymy się oddychania. Ja będę więcej mówić o oddychaniu i mam nadzieję, że widzimy się jutro o 18:00. Cześć! Dzięki!